Dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się w nieco innej formule, ale mamy do czynienia z niecodziennym wydarzeniem, a mianowicie ze stuleciem Związku Zawodowego Maszynistów Kolejowych w Polsce. Dzisiaj w programie naszym i Państwa gościem jest pan Leszek Miętek, prezydent Związku Zawodowego Maszynistów w Polsce. Panie prezydencie, dokładnie od wieku dbacie o warunki pracy i płacy maszynistów. Czy z tej okazji mógłby pan nam przybliżyć trochę historię związku?
No rzeczywiście dzisiaj dzień wyjątkowy, stulecia związku to taki czas, w którym możemy być dumni z tego, że jesteśmy członkami Związku Zawodowego Maszynistów, ale również to pokazuje, że to jest związek z tradycjami, z korzeniami. Przygotowując z okazji stulecia związku album, napotykając różnego rodzaju zdarzenia z historii, które odkopaliśmy, doszliśmy do wniosku, że wbrew pozorom jest wiele analogii między tym, co się działo w okresie międzywojennym, a tym, z czym mamy do czynienia dzisiaj, bo jeśli chodzi o ten okres przedwojenny, międzywojenny, to trzeba pamiętać, że Polska się odrodziła po okresie zaborów. Na początku tej niepodległości powstał Związek Zawodowy Maszynistów i wiele sił, energii członkowie tego związku, maszyniści wkładali w to, żeby po tych zaborach zjednoczyć polską kolej. Przecież nawet były różne szerokości szyn. Walczyli również o podmiotowość pracownika, walczyli o rozwój techniczny. Jeśli chodzi o analogię do naszych czasów, wtedy kiedy nastąpiła reaktywacja Związku Zawodowego Maszynistów 30 lat temu, w 1989 roku, to również ona nastąpiła z uwagi na to, że na polskiej kolei w latach 80. działo się bardzo źle. My musieliśmy walczyć z tym, żeby polska kolej nie była wyprzedawana, żeby nie była rozgrabiana, bo przez wiele, wiele lat akurat kolej w Polsce była traktowana po macoszemu. Nie mieliśmy szczęścia do zarządców polskiej kolei. Całe szczęście, że udało nam się przed tą ostateczną wyprzedażą i rozgrabieniem polskiej kolei powstrzymać i dzisiaj jest co reformować, bo od kilku lat mamy pewien renesans polskiej kolei, wraca godność pracownika, polska kolej zaczyna pięknieć, są inwestycje infrastrukturalne, są inwestycje w dworce, w tabor. Coraz więcej klientów uda nam się przyciągać. Natomiast jako Związek Zawodowy Maszynistów cały czas borykamy się z tym, żeby te warunki pracy były odpowiednie. Dzisiaj mamy rynek pracownika, jest duża luka pokoleniowa, jest dużo maszynistów, którzy już niedługo osiągną wiek emerytalny. Czekamy, aż przeszkoli się sporo młodych ludzi. Jest to trudne, bo przez lata szkolnictwo kolejowe uległo praktycznie likwidacji. Nie ma tych szkół kolejowych, które przygotowują młodych ludzi do zawodu. Jest też pewna bariera zdrowia, bo przecież trzeba wiedzieć, że maszynista musi mieć pierwszą kategorię stanu zdrowia. Młodzi ludzie, niestety efekty cywilizacyjne, słuchawki w uszach, monitory komórek przed oczami, to wpływa, że tą pierwszą kategorię zdrowia jest trudno osiągnąć, a trzeba pamiętać, że taki stan zdrowia trzeba mieć przez cały okres aktywności zawodowej, czyli do ponad 60 lat. To jest ta bariera, ale jakoś sobie radzimy. Maszynista to piękny zawód, zawód z pasją, coraz więcej tych młodych ludzi pojawia się w zawodzie i to jest bardzo dobre. Walczymy teraz o odpowiedni poziom wynagrodzeń dla maszynistów, dla kolejarzy, bo to też jest wiele lat złych praktyk, gdzie te wynagrodzenia były coraz małe. Cieszymy się z nowego taboru, który się pojawia na szlakach. Myślę, że cieszą się również podróżni, którzy coraz częściej korzystają z kolei.
A czego by pan życzył swoim związkowcom na kolejne 100 lat?
Przede wszystkim życzyłbym, żeby praca była bezpieczna, żeby zawsze wracali po służbie szczęśliwie do domu. I życzyłbym związkowi, maszynistom, pracownikom, wszystkim, żebyśmy już nie musieli walczyć o to, żeby polska kolej istniała, ale żebyśmy wpisywali się w zabiegi związane z jej rozwojem, z tym, żebyśmy odzyskiwali coraz lepszą pozycję takiego integratora polskiej gospodarki, żeby polska kolej była traktowana jako nerw polskiej gospodarki. Życzę, żeby za tą ciężką i odpowiedzialną pracę wynagrodzenia były na odpowiednim poziomie, żeby maszynista prowadzący pociąg mógł się skupić wyłącznie na swojej pracy zawodowej, a nie musiał się martwić tym, czy będzie miał czym zapłacić rachunki.
Panie prezydencie, jaki jest przepis na długowieczność związku zawodowego?
Jest prosty przepis. Związek zawodowy to nie przewodniczący, związek zawodowy to nie prezydent. Związek zawodowy to ludzie tworzący ten związek. I my mamy taką domenę Koleżeńskich relacji i stosunków. Maszynista, prowadząc pociąg sam w pojedynkę, musi mieć poczucie, że na szlaku nie jest sam, że ma całą potęgę związku za sobą. Wtedy, kiedy stanie się coś złego, coś niedobrego, cały związek stanie za nim murem. To jest istota nie tylko Związku Zawodowego Maszynistów, ale to jest istota funkcjonowania związków zawodowych razem. Związek zawodowy to jest grupa ludzi, którzy mają wspólne interesy i w ramach związku zawodowego realizują te wszystkie kwestie związane z wykonywaniem pracy i mogą liczyć na wsparcie, wsparcie dawać wtedy, kiedy trzeba coś dla środowiska wywalczyć, ale również wiedzieć o tym, że jeżeli coś się wydarzy złego, to to wsparcie od kolegów ze związku otrzymają. Myślę, że to jest największa recepta. Związek musi być otwarty na ludzi, którzy chcą działać, musi być otwarty na ludzi młodych, musi się dostosowywać do potrzeb zmieniającego się rynku zatrudnienia, musi się zmieniać, patrząc na potrzeby młodego pokolenia, na co zwracają uwagę. I to wszystko. Musimy być grupą przyjaciół wzajemnie się wspierających.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Naszym gościem był prezydent Związku Zawodowego Maszynistów Kolejowych w Polsce, pan Leszek Miętek.